Ale je ładnie pomalowałem. Ale to jakie, o. One. Podwawelska, to najlepsza. Kiełbaska i te, ale te bazie, jakie one miękkie. O, dzień dobry mylemu państwu. Ludziem, wy się pewnie dziwicie, co ja robię. No tu święta już. Lada chwila, lada moment, zasadniczo to już dzisiaj. Więc ludziom, to ja tak koszyk zrobiłem. Patrzcie, jaki ładny. Tu panie operatory, zaprezentujcie, jakie mi to one dobre wyszły. Ludziom, no jak widzicie, to ja znowu z tego kosmosa wróciłem, bo one non-stop coś na tej ziemi mnie chcą. I ludziom, że są te święta, to ja tą taką święconkę, taką dobrą przygotowałem. No ludziom, to przecież ta konstytucja, te kiełbachy, te jajka, to barany, flaga polska, te baziem, ale ludziom, jak wy nawet nie wiecie, jak ja się cieszę, że ja tu nagrywam, ale ja nie o tym. Bo ja dużo dostaję maili i pytań, że jak ja to te święta robię. No to ja już wam ludzie mówię. Po pierwsze, to my zawsze musimy porządek zrobić. No już od rana to okna pomylimy. Ja dywany wytrzepałem tam, w paździerzach tam kurze pościerałem, książki poukładałem. No i ludzie, no i my za chwilę ja tutaj już to zrobię. Dankę pod rękę wezmę i my pójdziemy do kościoła, no, ludziom no, najlepsze, no, ja najlepszą święconkę to mam w całym Trójmieście. Ale ja tak sobie ludzie myślę, że ja to lubię te święta. Bo to zawsze się człowiek zje, najem, z rodziną się spotka, porozmawia, podyskutuje o polityce, nie o polityce, o nagrodach, nie o nagrodach, ale ludziom, ja wam powiem tak, że ja to dla wszystkich widzów tego mojego portalu wsensie.pl, to ja życzenia napisałem, bo ja tu, prawda, nagrody mam różnego rodzaju, tam dyplomy, nie dyplomy, to ja takim fachowcem jestem, to mylę państwu, ja już się wam tu czytam, proszę o uwagę, uwaga, ja zaczynam. Mylę państwo, w Polsce rewolucji i obrony konstytucji. O, Ziobry siedzącego i Kaczyńskiego obalonego. Smacznej kiełbasy i w budżecie kasy. Biedronia w rządzie, no, tak sądzę, wolnych sądów i w tym IPN-ie porządków. No dla mnie nagrody, bo jeszcze jedna, no i dla Danki urody. I mokrego dyngusa ludziom i co tam chce jeszcze dusza. No i to są moje życzenia od was dla mnie, więc niech to się tam szybko wszystko stanie. Także mylę państwo, to ja już głowy wam nie zawracam, wy tam siadajcie do stołów, te świeconki tam tutaj, prawda, no, nieście, no i widzimy się już ludziom za tydzień. Ja wam obiecuję, że my wrócimy do tych moich tam przygodów w temu kosmosu. No to czołem mylemu państwu. Ja już się z wami żegnam i biorę tę moją najpiękniejsza świeconka w Trójmieście. Ahoj, no trzymajcie się. I jeszcze raz zdrowych, wesołych. Ej, ludziom, wy tam pod spodem mnie napiszcie życzenia dla mojego portalu, bo jakby nie napiszecie, to ja się na was pogniewam. Cześć!